Lecimy.
Nie mogę się przywitać?
No możesz i tak pewnie to wytnę. <laughs> XD.
Siemaneczko, ziomeczki, to ja, Skelet YouTuber.
Za 10 zł zabiję Merkura. Nie, to nie live niestety.
Ej, ziomeczki. Siemaneczko, ziomeczki, to ja, clijejt podkreślnik YouTuber i w dzisiejszym filmiku ja i mój przyjaciel Skelet, który nagrywa film teraz, tak, bardzo śmiesznie, subskrybujcie.
Zamknij się.
<laughs>
Share. No dobra. Co się zmieni od pierwszego odcinka? No, masa rzeczy. Mamy farmę, jakieś tutaj budowle od Shiro. Mam takie rzeczy. Mending, wszystko za jeden, tylko że Clocklet ma tylko, bo Minecraft to gówno. Enchanting na 30. Tak to wygląda wszystko. O! Merkursir zbudował ulepszenie do bazy, na przykład O! Nareszcie można normalnie wyjść od krów, stary, bo jest, wiesz, takie wyjście takie fajne. I ładnie to wygląda w ogóle.
Co?
No, wiesz, że jest drabinka jedna, a nie dwie.
Nie wiem, ja buduję walony lava cast, więc jakby...
<laughs> My god. No, tutaj mamy piecyki jakieś, kowadło. O, kowadło, podpieprzę. <laughs> Nie no. Jeśli byś potrzebował bloków, no to nie wiem. Jezu, nie myślę, że to jakiś mopa, to tylko X Merkursir. Czemu nie zrobisz se diaks zbroi? Bro.
Bo...
Tak, tym bardziej. <laughs> Created spell, brzydko mówiąc.
<laughs>
No. Pójdźmy sobie do wioski z mendingowcem i pokażę wam, gdzie będę budował bazę. I mogę pokazać także, gdzie Kloklet. No, zrobił. <laughs> Ciekawe, czy zrobił dlatego, że ja mu powiedziałem, czy dlatego, że ty napisałeś Merkur i ty, bo jestem głupi. O Boże, good wiadro. No.
Lava cast Clay.
Mending. Dobra. Nie, to co widzicie, to nie są cheaty, to są po prostu custom enchanty, nie bijcie. No bo w sumie ludzie już to widzieli.
To są cheaty. Skelet, skelet.
Nie, to są cheaty, czekajcie, włączę cheaty.
Axe!
Pokażę wam, dlaczego na Slimecrafcie miałem tak dużo rzeczy. O, bo miałem ten resource pack na X-Raya, no. Tak naprawdę nie, odkryję.
Expose.
Wpisałem X-Ray resource pack i zobaczyłem takie gówno i powiedziałem, brr, ale gówno, ale pobiorę i będę cheatował na serwerze takim gównianym.
Expose. No idioto.
Gównopolis się nazywał. Tu jest farma wieśniaków, która nie działa.
Exploit.
<laughs> XD.
Skelet jest już większy lava cast.
To za chwilę przyjdę zobaczyć. O, tu jest mending za darmo. Tak naprawdę nie, ale no. No.
Więcej lawy.
Name taga ma za 20, nice. To mi się podoba.
<laughs> Co?
Do farmy będzie. No, ten villager, no. Bo ci...
Ja mam 4 name tagi w EQ, więc jakby...
Dobra, dobra. Cichaj tam, idę go zabić za chwilę. Dobra, to będzie plan na dzisiejszy odcinek.
Ej, skelet królik bihopuje.
Co ja niby chopuję. Ja mam neterytowy... Netery... Przepraszam, muszę się poprawić, nie bijcie. Neterytowy hełm. Bo typowe Polaczki, czekaj, jeszcze włączę polski język.
Cooked Rabbit. Ten królik rabbit hopuje. Zabójnik.
Bo mi będą ludzie bili w komentarzach. Dlaczego nie grasz po polsku, po angielsku? Przecież jesteś w Polsce. Polska dla Polaków. No, uwaga. Tutaj, wiesz, ja na tym ten, enchanty, wiesz, enchanty przetłumaczyłem przez tłumacz Google. Uwaga. Helm colored hashtag FFFF99. No to jest kolor po prostu taki, jaki mam na tym narysowany. Powinowactwo do wody, naprawa, ochrona 4, oddychanie 3, nieprzerwane. Tłumacz Google. Naprawa 4, ochrona, biegacz głębokości.
Co kur...
No, to jest Depth Strider, powinowactwo do wody to jest Aqua Affinity, oddychanie 3 to Respiration. Aspekt ognia, no to Fire Aspect, ostro 4, zamiatanie krawędzi, Sweeping Edge. <laughs> Tłumacz Google. Wydajność 4, naprawa, jedwabny dotek nieprzerwane. No to chyba jest wszystko. Ale są inne enchanty jeszcze śmieszne, ale nie mam akurat rzeczy. Fortuna 3. No fortuna to powinna być fortuna, a nie szczęście. Ej, Create, będziesz miał szczęście.
<laughs> Na pewno kiedyś będę miał. Jezu, jak laguje ten lawak, gościu.
Dobra, idziemy do... <laughs> Proszę, nie mogę polski. Dobra, włączamy chiński, nie wiem, gdzie tu jest niemiecki.
Kurwa, chiński co
Albo dobra, francuski. O, Franci, France. Francuski będzie dobry.
Pewnego momentu ten lawakast będzie tak ogromny, że po clickbaitowy komputer blue screena.
Dobra, czekaj, lecę do ciebie. Są custom enchant.
O! Spadłem z bridge'a.
Dobra. Jakie to były kordy? Czekaj, mam w screenshotach.
Musisz iść na North East chyba?
Screenshot.
Wioski.
Zamordować cię kiedyś?
Co?
No. Idź no North East. No.
Od farmy.
No zesrę się. No dobra, tu nie jest tak daleko, dobra. A, dobra, to muszę jednak iść w tą stronę, bo jestem na 400 Z.
Lawa, cat, click later.
Klokleta, nie znasz się.
Okay.
Dobra, lecimy. Jakby co będę tnął, więc to będzie pewnie godzinna nagrywka.
Będę tnął. Skelet 2K20.
Utnę ci głowę. Dobra, idziemy uciąć głowę Clicklate'owi.
Clijejt.
Ameno, dorime, interimo. Dobra, nie.
I tak to wycinasz.
Zobaczymy może, nie wiem. Nagle z nieba skoczy mi creeper. Ty, czekaj. To tak dla ja już zrobię summon creeper. Siup.
Nie weź mi z rest creepera na lawakaście w jakimś miejscu, w którym go nie rozumiem.
Nie, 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 czekaj. O. Zespiłem creepera nad siódmym. No, umarł.
Serwer jeszcze nie zaczął lagować do clijejt to lawa. Czekaj, dla ciebie zrobię...
Okej.
Dodaję lawę jako wielką wyspę.
Nie umiem pisać. Dobra, idziemy dalej. Czekaj, zrobię znicz jeszcze. No nie, jak ja ich nienawidzę. Dobra. Biegniemy sobie i tak pewnie to wytnę, ale pewnie zostawię, że nienawidzę fantomów. Nie... O! Bro. Uuu.
Skelet, cyknąłem ci się do miniaturki.
Przywiet. A to... O nie.
Priwiet, mój kamrat.
Nie, to muszę przybliżyć. Nie będzie widać całe, jak to jest duże. Niestety, no ale YouTube to jest takie gówno, że no. Mi napisze, że miniaturka jest too big.
Ale wiesz, ja zrobiłem sobie już jakby screen na siebie.
Jak ty tam wchodzisz?
Teraz czekaj, muszę zmienić to na kobla.
A jak ty tam w ogóle wchodzisz tak normalnie?
Wchodzę tam, kiedy nie ma lawy.
A, okej. Dobra, to usuń te bloki.
I teraz kliknę set block.
Ale dostał hita.
On nie widzi, on nie ma opa.
Nie, on widzi to chyba.
Nie widzi, bo on nie ma, on jest log admin command wyłączony.
A, okej. O mój Boże, to będzie na odcinek.
Ale lagi, o mój Boże.
A u mnie nie, u mnie 200 FPS-ów nadal, bro.
Jeszcze fantomy. To może ty mi zrobisz lawaka.
No, nie, dobra, nie. Specjalnie będę dał ci jakościowy film z lagami.
<laughs>
<laughs> Jakościowy film.
Jeszcze malu.
Jakoś...
Ten lawakast jest jeszcze mały.
No. Ile kobla? O, puste, patrz, create.
Co kurwa?
Zbugowane. Patrz, widzisz, ty jak to zniszczysz, to to jest puste.
Wypierdalaj.
WTF.
Serio? O, never mind.
Źle zrobiłeś.
Nie wiem.
Pała.
To ma po prostu wyglądać i tyle.
Dobrze. Tam się moby będą respiły i będzie. No dobra. Dawaj lawę. Użyj swojej mocy. Create.
<laughs> O nie!
Create debilu. Jak ty niby tam wejdziesz na górę potem?
Ty faktycznie. Czekaj chwilę. Nie, nie rób nic, nie rób nic, nie rób.
Masz mniej niż 2 IQ. Może potki byś zrobił najpierw. O nie!
Zamknij się.
Śmieć. Jeśli nie przeżyjesz, to lognij. Znaczy, jeśli będziesz bardzo mocno tracił, to lognij.
Tracę po pół serca.
Bo wtedy masz tego spawn protecta.
A, kurwa, fantom mnie uderzył.
<laughs> Nie, cenzura. Dobra, nie będę cenzurował, nie mój problem. Ja jestem miły, kulturalny. Ale nie umiem mówić.
No fantomie głupi, walony na głowę.
No. Czekaj, kill małpa e type phantom to zadziałałoby?
Nie, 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 nie rób tego, nie rób tego, dopóki clijejt tego nie wpisze. Ja to komendę znam, bo możesz zabić wszystkie. Co?
Wiem, nie chciałbym zabić. <laughs> I z Merkury zabiłoby wszystko. Jeszcze nasze itemki. O nie, wpadłyby do lawy, bro. <laughs> Nie.
Okay. To trzeba było wpisać chyba hashtag phantom, ale zadziałało po prostu type.
Ale umarły to chyba tylko fantomy. Chociaż nie wiem, czy item frame'y nie umarły.
Nie, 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 killed phantom. Zlogowało mi tylko, że zabiłem fantoma.
Rzeczywiście, napisały, że zabiło ileś tam entities.
Wpisał type równa się wykrzyknik player, to mógłbym mieć problem. Dlaczego mi się wyświetla, że mending pierwszym enchantem dodanym do tego kurwa?
Bo jeśli dodawałeś na przykład, wiesz, do innego narzędzia mending, no to nie wiem. Wiesz, jeśli to działa tak, że jeśli dodałeś do innego narzędzia mending i potem połączyłeś z tym jako pierwsze, no to mending będzie jakie... <laughs> Jakie to jest piękne, one tak lecą. Haha, zabijemy cię, frajerze! Create, wpisuję komendę. Nagle zdychają.
Dobra, teraz skelet. Lava cast, część kolejna, clijejt tak robi zawsze.
Czy znowu jest źle? No znowu, beautiful.
<laughs> Uważaj, kurwa!
Turururu. Surprise, motherfucker, patrz. Nie, nie używajcie to tajnych. Dobrze, nawet zaskoczyłem. Privet.
To jest jeden blok wyżej, to nie wskoczysz.
O nie. Nie. O nie, skelet! Nie, dobra, no nie, zbrojka mi się niszczy. Fuck.
Nie ruszaj się, dobra?
Nie, nie mam pereł, fuck. Nie tepaj mnie jakby co, nie tepaj mnie.
Tepnę się. To ci set pęknie.
Nie pęknij mi. Mam 80%.
A, okej, ja mam jakieś, nie wiem, 20.
Dobra, Melo, pokażę ci cud. Jest spawn protect na całkiem duży. Dobra. Ale wystarczająco duży, żeby zejść. I zrobić to. Pereł muszę sobie ogarnąć.
Patrz, creeper się pali. Nie, weź go wepnij.
Wycięte. Ten fail będzie wycięty. Nikt nic nie widział. Albo może nie, nie zobaczymy. Dobra, będzie cenzura. Choć nie umiem cenzurować, nie pytać. Dobra. Mam 10 pereł. Nice.
Ajajaj, to, Create, trzeba było się zdecydować. Ajajaj, that doesn't look good. Lawa się nie wylała do końca. Brr. Create. To będzie trochę nierówne.
Nie obchodzi mnie, to jest lava cast, on ma jakby i tak na samym końcu zbuduje jebany.
Ale to paskudnie wygląda.
Skelet, zobacz, co ja teraz zrobię. Zbuduję się trochę wyżej.
I co, wylejesz lawę, czy co?
Takie coś zrobimy.
Nie wiem, ja to spróbuję trochę ładnić. W tym sensie, że trochę przebudować.
No to wyrównywane będzie najpierw, jak stanie się duże.
No dobra, ale teraz przydałoby się to także trochę wyrównać, bo wyjdzie, no wiesz, że ostatecznie, gdy będziesz wyrównywał, to będzie musiał się dokopywać, nie wiem, do środka centralnego, bo tam się jest, nie wiem, jeden blok spieprzył trochę pieprzem.
To i tak nie będzie mega równe. No.
Dobra, zrobię choć trochę ładnie lepsze. Dobra, dawaj. Więcej lawy, czekaj, muszę tam wejść. Mam pereł, mam 10 pereł. Z endermanów, bez lootinga. Normalnie miałbym z 50 już.
Masz bloki, bo musimy wybudować to gówno.
Brrr, mam tego. Roca Noire. Nie wiem, czy to dobrze przeczytam.
Blackstone.
No. Zgadłeś, bo trzymałem w ręce, czy co?
Nie, nie, zgadłem, bo wiem, że Noire, no, noir to jest noir, noir, noir.
Nie.
Ła, kurwa, rzeczywiście.
Boli?
Clijejt musi iść po lawę, nie wylanie.
Nie, Create, cała armia! Cała armia! Tylko się 10 zrespiło, co jest?
Zrespiło ich się dokładnie 14.
Nie, 7 zabiłeś.
Tak, a nie zrespiło się 14.
Nierówne wiadro. O, good wiadro. XD. Skeletonie wiadro.
Wiadro na lava cast challenge.
Dobra, wbijamy to. Walisz już ten kilof, naprawdę kiedy.
Ja mam 3 perły, więc czekaj, zabiję Endermana. No kurwa, jakim cudem on nie dostał?
Create.
What? Co on kurwa robi? A?
Create klepie się z Endermanem. Ty, d, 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 dawaj go!
A to.
Dobrze. Powiedzmy XD.
Jedna perła. Bra, wchodzenie po lawakaście challenge.
Nie umiem strzelać. O, trafiłem. A nie!
Kurwa.
Akurat wtedy, kiedy tam sobie wszedłeś. Bro.
Okej, bro.
XD.
Co ja teraz zrobię?
No nie wiem, czy to tak trudno zniszczyć tą linię się podbudować do góry?
Well.
Ej, nagle jakieś trudne się stało. O nie. <laughs>
A!
No to zbroja by się przydała, co nie? O nie! Fuck.
Mam knockback 2 na tym mieczu.
Do widzenia. Zapraszam wypierdalać.
Proszę nie.
Zapraszam wypierdalać. No. O nie.
Okej, bo mi już set pada, mógłbyś mnie nie bić.
Będę musiał to cenzurować. No nie, smutek. Dobra, po prostu wytnę moment, w którym będzie.
Please, bo mi spodnie zaraz pękną.
Dobra, od łapki ci nie pękną.
No nienawidzę cię, typie, no.
Dziękuję. Też cię lubię. <laughs> O nie! Budwa, ty sukinsynie. Dobra. Siema. S? O nie.
Kurwa.
O nie, nie umiem parkura. No tylko zabudowałeś to za dużo. Create. XD.
Skacz. Skacz.
Free. Disco będzie. Disco, disco, disco.
Co to kurwa?
Chodź na górę, podbuduj się tutaj, stąd. Szybko. Co za debil? Jezus Maria, Create.
Gdzie ty jest?
Tutaj no mein Gott. Szybko, niż pod sobą, szybko, szybko, Create, szybko. No i można pięknie popatrzeć.
Sono kretin, o kurwa, nie.
Co, nie, no dobrze jest chyba.
Ej, tylko nie wylewaj wody. Lawa kas. Ja i mój kolega Skelet lawa.
Boję się, że go nie znajdę, ale dobra, elo.
Czego nie znajdziesz?
Kilofa.
O ty kurwa. Płynie!
Już nie. Nie, dobra, źle rzucone, chociaż...
Maki to.
Nie, trochę źle. Dobra. No, o, priwiet.
Привет, my gopnic.
Czy mi się uda wkopać?
Nie, skelet.
Nie, jestem w środku. Mogę ci zaraz wszystko niszczyć do środka, haha. O Boże, ale... Ej, pająki się tam w środku respią, stary. Ty czekaj, co? Sprawdzę to. O nie, tu impreza jakaś jest! Do widzenia.
Do widzenia.
Ja widziałem jednego pająka, ale już wiem, co się święci. Dobra, wylewaj wodę, dawaj. O shit, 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 shit.
Czy chyba jednak nie.
Dobra, niech będzie gravel. Ej, wylej wodę. Masz 5 sekund. Czy nie mogę tego zrobić? Da się.
Ty, ja mógłbym przecież tą lawę oszczędzać. Z jedną lawą zrobić cały lawaka.
No tak, no ja się dziwiłem.
O!
O dobra, S, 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 dobra, udało mi się.
Czemu mi tak laguje?
Za trzecim razem.
Ale laguje ten lawa.
Jak tam lawa się zbugowała.
Wiem.
Siema. Co jest z tą lawą? A okej. Boże, ale to teraz paskudnie wygląda.
Jak paskudnie?
To jakaś świątynia?
Bardzo paskudnie. To jak miało być?
Tak jak miało być XD. No nie wiem, nie powiedziałbym.
To będzie świątynia ku czci Boga komedii skeleta YouTube.
No powiedzmy. Good wiadro, Boże, jak ja mam.
Jeszcze obsydian tu jest postawiony.
No bo lawę zniszczyłeś. Czy zalałeś się, geniusz.
Wiem, clicklate jest świadom tego, jak działa.
Boże, ja wiadra nie umiem zrobić oficjalnie. Po prostu nie umiem zrobić. Dobra, udało mi się.
Dlaczego nie mam tego kobla? Przecież to jest biliard kobla i clicklate by to podnieść.
Nie wiem.
To jest lawa cast, tu powinienem mieć dużo kobla.
Serio? Dobra, gdzie tu mamy spawn? W którą stronę, bo muszę coś sobie ogarnąć.
To on jest w tamtą stronę.
Muszę pokopać stone'a.
Okej.
Czekaj, jak powstaje stone z lawy?
Chyba na ten. Zadziałać źródło lawy.
Kurde, nie wiem. Jak to się robi? Kurde. Nie wiem.
Mogę ci pokazać.
Do tego nigdy nie rozumiałem, że nic. Dobra, po prostu pokopię.
Mogę ci...
Pod twoją górą.
Okej, pod moim lava castem nie ma.
Lawa gównem, <laughs> o. Lawa kloc.
Ej, wyobraź sobie, jak The Wojtek zareaguje.
Powie, co to za gówno, masz to zniszczyć i zacznie ci to niszczyć kilofem.
Takie...
Ty, ta, o, 22. Jak Create, ty masz więcej niż 2 IQ? O, nie mam kobla, Skelet przychodzi, jakiś randomowy kobel i już 22 ma. Bro. XD.
No mam EQ prawie pełne.
A ja mam pełne. Bardzo pełne. Pełne niczego.
Lava cast to jest najlepszy na świecie. Nie no, czekam, aż The Wojtek po prostu się skapnie. Co ten clijejt tu czemu się pająki
No bo jestem pusty, geniuszu. Nie mam bloków. W sumie to nie ma znaczenia.
Czemu clijejt postawił lava cast?
Jak ty to bardzo daleko będziesz budował? Czy wiesz, wysoko?
Do limitu.
Takie, żeby było większe niż, nie wiem, wieża z Masłowic je old.
Mhm.
Dobra, siup. Nie wiem, czy tutaj dobuduję. Nie, nie dobuduję. Nie mam bloków już dalej. No, <laughs> good wiadro. Wziął mi...
Czekaj, ja tutaj sobie zrobię cobble grinder. Tak się robiło.
A, okej. Cobble Creator. Ale pokaż, jak z tą lawą. Znaczy z wodą. Znaczy jak stone'a się tworzy do jasnej.
Czy to będzie tak działać?
Uwaga. Tak. Nie! Działa? Działa.
Działa!
Już myślałem, że lawa. Ja wiedziałem, że to tak się... Czekaj, to trzeba było robić...
Wodę tutaj postaw.
Czekaj. Tu i tu. I teraz lawa. Teraz lawę trzeba. Masz?
Tak, mam.
Powinno działać. Czy co powstanie?
Stone powstał przed chwilą.
Jest! <laughs> Skelety debilu. To nice. To mamy stone'a do tworzenia, nice. Ej, stone jest nawet lepszy. Czyli to musi zalać od góry. Czy...
Czekaj.
Czemu ja nie wziąłem tego? Czekaj. Nie, create. O. Jeśli zniszczę to, to stone powstał. O, działa. O, stone się tworzy, czy co?
Czekaj.